Jack, Val, dostałem przekaz z biura. Ocenili sytuację i chcą, byście zajęli się głównym obozem.
Wydaje mi się, że problem mogą sprawić dwa miejsca: posterunek i sam główny obóz. Jeśli chcemy mieć pewność, że załatwiliśmy oba, musimy zdobyć atomówkę.
Bombę atomową? Zwariowałaś?
Uspokój się, ma bardzo małe pole rażenia. Akurat takie, by ośrodek wyparował, ale bez powodowania zniszczeń ubocznych. Poza tym, zanim wybuchnie, będziemy poza zasięgiem od nawietrznej.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx112. Witam was w 16 odcinku z gry Far Cry 1. Słuchajcie, jeśli pewnie teraz zobaczycie, to jest to oczywiście 16 poziom w grze i 16 odcinek. Słuchajcie, ja do tej gry wracam po roku. Zaraz wytłumaczę, dlaczego po roku, ale tutaj, żeby było jasne, cutscenkę zobaczycie, ale tu jeszcze Val powiedziała, że mamy odwiedzić tutaj ten piękny, wspaniały posterunek, gdzie no, mamy bardzo dużo tych tutaj przeciwników. Tylko że coś nie chce mi ta broń działać, żeby sobie... Ale dobra, mniejsza. Słuchajcie. Powracam do tej gry, tak jak mówiłem, po roku. I teraz pewnie niektórzy się zastanowią, a dlaczego wracam do tej gry generalnie? Do tej gry generalnie po... O kurczę, to nie tu. A miałem zły nastawiony ten tryb broni. Słuchajcie, generalnie miałem pewien błąd w zasadzie.
Miałem generalny pewien błąd w zasadzie podczas robienia tego, czy może nie let's playu, bo oczywiście filmik nagrałem, oczywiście nagrałem całą serię oczywiście Far Cry, tylko że okazało się, że podczas w zasadzie montowania, właśnie podczas montowania <clears throat> to częściowo odcinek niestety, ale co prawda się nagrał, ale były generalnie wielkie błędy.
Czekaj, ktoś siedzi nam na ogonie.
Jakie generalnie błędy się pojawiły? No na przykład był taki błąd, przynajmniej ja miałem taki błąd, że podczas kiedy montowałem, to na przykład w ogóle nie wiem czemu nagrywarka nie nagrywała, w zasadzie nagrywała, tylko że był czarny ekran.
Mamy towarzystwo.
Był kompletnie czarny ekran. Inne też błędy były takie, że część odcinka się nie nagrała i w ogóle jeszcze inne rzeczy w ogóle były. No to stwierdziłem tak, że no tam połowę odcinka tego po prostu nie nagrało się dobrze tak jak chciałem. Jeżeli mam być szczery, no bo się nie nagrała dobrze. No to stwierdziłem, że okej, tam coś tam poprawię. Udało się co prawda naprawić ten odcinek. No i też były te kolejne odcinki nagrane, tylko że niestety, ale audio w wcześniejszych odcinkach co prawda no było jakie było, tylko że tu kompletnie nie było audio. Głos, czyli moja pogadanka w ogóle się nie nagrała. W ogóle to było w zasadzie można powiedzieć odcinki bez mojego gadania i w ogóle nie było nic słychać. No to ja wtedy miałem problemy, co z tym zrobić faktem, no bo ja tak oczywiście nie chciałem, żeby tak zostawić, czyli na zasadzie, że no zostawiam kompletnie tutaj wszystko i nic nie mogę z tym zrobić.
Chodźmy.
Ja prowadzę, ty strzelasz.
No i stwierdziłem, że przez to, że tam wszystko się nagrało, w ogóle się nie nagrało,
Mamy towarzystwo.
no to stwierdziłem właśnie,
Nie przedostaniemy się przez bramę. Znajdę inną drogę.
że po prostu zacznę jeszcze raz. Więc nagrywam jeszcze raz, oczywiście.
Jack! Za tobą!
Dobra. Dobra, już zginę, bo wiem. Ja już czuję, że zginę. A no właśnie, bo trochę nie ogarnąłem. Można powiedzieć, od razu na starcie zginąłem jak głupi. Możecie teraz zobaczyć właśnie, że te save'y wcześniejsze nagrywałem właśnie już tak naprawdę rok temu. No i stwierdziłem właśnie, że po tych miesiącach, bo próbowałem naprawić, nic nie mogłem z tym
Chodźmy.
Ja prowadzę, ty strzelasz.
zrobić.
Już się robi.
Stwierdziłem, że po prostu lepiej w ogóle już nie kombinować.
Mamy towarzystwo.
No to stwierdziłem sobie, że po prostu jeszcze raz zacznę nagrywać pozostałe przynajmniej te 4 poziomy.
Nie przedostaniemy się przez bramę. Znajdę inną drogę.
Dobra, teraz trzeba ostrzelać śmigłowiec. To jak najszybciej.
Jack! Za tobą! Bierz ich!
Dobra. Zniszczony. Już rakietnic nie mam. Trochę zmarnowane te rakietnice, no ale cóż zrobić.
Jesteśmy odcięci. Pozbądź się ich!
Dobra, sama go wyeliminowałaś.
Musimy się przebić. Teraz albo nigdy! Trzymaj się!
No to jedź. Jedź, wal. Dobra, teraz już powinno być dobrze. Więc tak jak mówię, zaczynamy jeszcze raz. Przynajmniej te pozostałe 4 poziomy. Bo myślę, że nic więcej już w tej serii nie zrobię. Mam nadzieję, że te 4 ostatnie poziomy zrobię szybko. Czyli po prostu ukończę jak najszybciej. Bo mi naprawdę zależy na czasie, żeby już to wszystko zrobić.
Doyle, jesteśmy na miejscu. Czy możesz podać nam położenie głównego terminala ochrony?
Czekajcie, przesyłam wam współrzędne.
W porządku, mam je. Dobra, plan jest taki. Jack, ty masz tę fajną część. Wkradniesz się do obozu i oczyścisz mi drogę. Z wewnątrz powinnam móc włamać się do ich sieci zabezpieczeń, byśmy mogli przeniknąć do głównego obozu i zabrać bombę.
Chwilunia, nie dotykam bomb atomowych, nawet tych malutkich.
Nikt ci o to nie prosi, twardzielu. Jestem przeszkolona, by ją uzbroić. Ty tylko musisz mnie tam dostarczyć.
Moja damo, jesteś pełna niespodzianek.
No dobra. No i dobra, teraz musimy się udać tutaj. Oczywiście przygotujmy się, że zaraz będziemy mieli miłe powitanie. Dobra. Ten kolega leży.
Bierz ich!
Dobra.
Teraz cię dorwę. Co tu się stało? Co jest?
Do widzenia.
O, stary!
Tam!
Dobra, sprzątnięty. Kurczę, nie podoba mi się ten klawisz odpowiadający za kucanie. Nie jestem przyzwyczajony. Oczywiście grałem to te ładny rok temu. To sterowanie nie było jakieś złe, ale przez to, że ja też teraz w zasadzie nagrywam, czy w sumie skończyłem nagrywać pierwszego koda, pewnie też te odcinki już widzicie na kanale, więc no spokojnie. Dobra.
Wy koledzy sprzątnięci. Dobra, ty też, na szczęście. Bo cię tak szczerze nie zauważyłem. Tu nic nie ma. Kurczę, nie jestem przyzwyczajony, że tym przyciskiem jest zakłócanie. Naprawdę, ja po pierwszym kodzie, który miałem w ogóle inny przycisk, gdzie się siadało,
Chodź tu.
to ja się nie mogę przyzwyczaić.
Chyba coś znalazłem.
Dobra. No, proszę. Proszę tu przyjść, Valentine.
W porządku. Włamuję się do systemu.
Pospiesz się. Nie wiem, jak długo będziemy...
Już prawie... No, zrobione. Teraz chodź ze mną.
Dobra. Zapis jest. To najważniejsze. Biegniemy tutaj.
Niespodzianka, Jack. Mam kod do tych drzwi.
U, super.
Sezamie, otwórz się.
Sezamie, umierasz, koleś.
Ostrożnie, Jack.
To jest.
Ostrożnie, Jack. Tam!
Dobra. Ale oczywiście kamizelki czy coś, żebym żył, to oczywiście nie mają.
Plan jest taki. Kiedy dowiem się, jak otworzyć bramę, wchodzimy do środka i znajdujemy bombę.
Nie przypominaj mi.
To nie wszystko. Musisz iść do kwatery głównej i znaleźć urządzenie uzbrajające. Nie ma czasu, więc musimy się rozdzielić, a ty musisz przestać narzekać. Chwytasz?
Jack, wysłałem ci położenie urządzenia uzbrajającego.
Tak, chwytam.
Pospiesz się, kończy nam się czas.
No, a ja ledwo co żyję.
Cholera, zamknięte.
Nie przejmuj się, po to tu jestem. Powinno być już otwarte.
Wszystkie archiwa zostały przejrzane i posortowane, tak? Wiemy, które gdzie idą?
Jasna sprawa. Wszystkie skopiowałem na główny komputer i zrobiłem kopię dla pewności. Są gotowe do drogi.
Upewniłeś się, czy wszystkie raporty TPS mają nowe okładki?
Nie.
Widzę cię!
Będziesz żałował, że jeszcze żyjesz!
Naprawdę?
Już jest wszystko.
Nie ruszaj się!
Do widzenia. Dobra, kamizelka jest. Przynajmniej tyle dobrze. Ale wciąż nie jest dobrze.
Widziałeś to? To!
Do widzenia. Miłej śmierci życzę. Dobranoc.
Co to za hałas?
No widziałem cię. Oj, kolego. Lepiej się było nie odzywać. Dobra, zapis jest. Apteczka jest.
Widziałeś to?
No to będzie impreza.
Wypłoszyć go? Zwalę cię! Podoba ci się umieranie?
To koniec dla ciebie, koleś.
Co tu się stało?
Ho, ho, ho. No zapraszam.
Gdzie on uciekł?
Do widzenia.
Tu jestem.
Jasna cholera.
Boisz się, co?
Hu, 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 hu. Ale impreza była.
Ale to już chyba wszyscy, jak już muzyka przestała, był ten już słyszalny dźwięk. No koledzy, muszę wam pogratulować. Ja jestem w szoku, że chciało wam się aż stąd przyjść, ale ja pamiętałem, że tutaj jest sporo.
Mam urządzenie uzbrajające. Co teraz?
Wracaj migiem do budynku ochrony.
Że jest ich sporo.
Już tu prawie skończyłam.
Ale na szczęście się udało. A naprawdę, panowie, imprezę zrobiliście ładną. To muszę wam pogratulować. Naprawdę. Z tego co pamiętam, to już będzie pomału końcówka. Dobra, teraz wracamy do Valentine. No, witam.
Za mną, Jack!
Dokąd idziemy?
Zobaczysz.
Idziemy do kolejnych przyjaciół. Pamiętam, że jeszcze będzie jedno miejsce, gdzie będzie trzeba się eliminować przyjaciół. I to właśnie po tej drugiej stronie jeszcze będzie trzeba ich.
Poczekaj, ten zamek jest wciąż włączony. W porządku, już. To jest posterunek, Jack. Bomba jest gdzieś tutaj. Idź pierwszy.
Więc ten...
Bierz ich! Mamy towarzystwo.
Do widzenia. No prawie wyeliminowany. Ale żyje.
No, widzę, że kolega biegnie do działka. Bardzo mnie to cieszy. Właśnie jeszcze dobrze pamiętałem, że ktoś musiał jeszcze z tamtej strony przyjść. No kolego, no wreszcie padnij, co? Nie, no po prostu w to nie mogę. Dobra, do widzenia. To już chyba wszyscy. To możemy iść dalej. To już będzie właśnie końcówka. Chodź, chodź, Jill. Dobra, jestem w szoku, że jeszcze ktoś był jednak. No ale jak już był, to już nie istnieje. Chyba było tędy wejście właśnie.
Widziałeś to?
Widziałeś coś?
Słyszałeś to?
Tam jest! Co tu się stało?
Twój kolega właśnie zginął.
Wszystko w porządku?
Nie jest w porządku. Jeszcze słyszę. O. Zapraszam, zapraszam.
Wypłoszyć go?
Zapraszam.
Mamy towarzystwo.
Co za niechętni, no ja na nich oczekuję. A tacy niechętni. Ja już tak oczekowałem na nich. O, przynajmniej tu trochę naboi.
Chodź tu. Chyba coś znalazłem.
To właśnie nazywam obsługą. Ja prowadzę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
No. Dawaj, jedziemy. Dobra, i to będzie już koniec właśnie tego poziomu.
Bądź ostrożny. Laboratoria są pilnowane przez najlepszych ludzi Kriegera.
Jak żeby inaczej.
Jasne.
Zajmiemy się tym, Doyle. Odezwę się, jak się tam dostaniemy.
No dobra, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co, trzymajcie się, no i cześć. Na razie.